Kokorycz pełna jest rośliną wieloletnią z rodziny makowatych bądź dymnicowatych. Występuje pospolicie na terenie Europy i Azji. Rośnie w rzadkich lasach i zaroślach. Na terenach miejskich w parkach, przy drzewach i krzakach w miejscach niedokoszonych. Osiąga wysokość około 20 cm. Pod ziemią posiada bulwę, w której magazynuje składniki odżywcze. Dzięki temu rozwija się i kwitnie wczesną wiosną, zanim rozwiną się liście na drzewach. Kwiatostan ma w formie grona. Kwiaty koloru od białego do fioletowego, w tym wypadku był to brudny róż. Posiadają długą ostrogę ponad 2 cm. Korona składa się z czterech płatków. Dwa tworzą hełm, a górny ostrogę, w której gromadzi się nektar. Owocem jest torebka z nasionami. Nasiona mają elajsom, dzięki czemu roznoszone są przez mrówki. Kwitnie od marca do maja. Zapylenia dokonują pszczoły. Na kwiatach widać było pszczoły z gatunku porownica włochatka oraz pszczoły miodne. Z kwiatów zbierały nektar i pyłek. Widoczne były obnóża pyłkowe z pyłku w kolorze beżowym. Udało się także zaobserwować królową trzmiela ziemnego, która włamywała się do kwiatów i zbierała nektar przez wygryzione w ostrogach otwory. Do kokoryczy pełnej podobna jest kokorycz pusta, która ma bulwy puste, a także inne podsadki.